Właściwie nie powinienem był się na to zgodzić. Ale siedziałem teraz w samochodzie i jechałem tą ulicą, którą doprawdy znałem aż nadto dobrze. Te same drzewa, te same kamienice, ci sami ludzie. Zarabiają pieniądze, wydają pieniądze, myślą o... Choć to przecież Polska i nie o pieniądzach będziemy... Musimy porozmawiać, powiedziała. Dasz się zaprosić na kolację? Zapytałem. A ona się zgodziła. Możemy razem coś zjeść, tylko wybrałem restaurację. Więc jechaliśmy tą ulicą, którą doprawdy samochód mruczał pod stopą. Czerwone na skrzyżowaniu. Pochyliła się do przodu, żeby włączyć radio. W świetle latarni widziałem jej profil. Poprawiła włosy, odsłoniła lewe ucho. Nie mogłem oderwać od niego wzroku. Różowy płatek śniegu na tle czarnej nocy. Kierowca z tyłu zatrąbił. Ruszyłem trochę za ostro. Spojrzała na mnie. Czy z dezaprobatą? Poprawiłem wsteczne lusterko. Radio głosem Piotra Kaczkowskiego poinformowało, że w 1982 roku na liście przebojów programu trzeciego był Perfekt i jego Niewiele ci mogę dać. Dasz się zaprosić na kolację? Zapytałem wtedy, a ona powiedziała tak. Nie mieliśmy nic. Ona w jednej sukience, grafitowej, prawie czarnej. Ja wyrabiałem godziny jako asystent na uniwerku. Na obiad jedliśmy marchewkę, a potem... Masz ucho jak płatek śniegu, mówiłem. A ona nic nie mówiła, tylko oddychała. I patrzyła na mnie poważnymi oczami, w których jeszcze wtedy nie było dezaprobaty, jak chcesz, kochanie. Wybrałem tamtą restaurację, powiedziałem. Jak chcesz. Na przednią szybę zaczął sypać śnieg. Włączyłem wycieraczki. Autobus przede mną zwolnił. Zapraszamy do reklamy. Zmień stację, rzuciłem. Nie, nie, dlaczego? Może zostać.
Pamiętam, lato się skończyło i zamieszkaliśmy w pokoju asystenckim. Wprowadziła się z pudłem książek i z radiem. Jej ojciec nie chciał o niczym słyszeć. Trzymaj się od niej z daleka, ostrzegł mnie, zanim zabronił mi przekraczać próg swojego domu w willowej dzielnicy, w której mieszkali tylko chirurdzy i prokuratorzy i sekretarze. Pierwsi sekretarze. Cichy to był zakątek, oddalony od handlowego centrum. Kręta uliczka bez chodnika w pobliżu katedry, gdzie dom jej ojca wyróżniał się wspaniałością. Był to mieszczański dom z XVI wieku, a należał już do dziadka obecnego właściciela. Trzypiętrowy, nie licząc mansard w cofniętym i rozbudowanym dachu, o 5 oknach frontowych na pierwszym piętrze nad bramą. Czytałem wtedy Fausta. Przez okna widać było, jak jej ojciec otwiera barek i nalewa szklankę Johnny'ego Walkera, przywiezionego z Czechosłowacji. Znałem ten smak. Oblizałem wargi. Poczułem roztapiający się na języku płatek śniegu. Stałem na chodniku. A więc jednak był chodnik. Musieli go zrobić krakowscy mieszczanie 500 lat po Koperniku. Stałem i patrzyłem na jasno oświetlony pokój, do którego wszedł, starannie zamykając za sobą drzwi. Jej ojciec, nie Kopernik. Ile razy tam byłem wcześniej. Wiedziałem, gdzie stoją komentarze, gdzie roczniki, gdzie gromadzi nieprzeczytane kwartalniki i glossy. Pamiętam wzory na dywanie i jego lewy róg zaginający się przy przesuwaniu krzesła do biurka. Pamiętałem nawet nieznaczny ruch jego prawej stopy, kiedy nieudolnie próbował wyrównać zagięcie. Usiadł przy biurku. Włączył lampę z abażurem z motywem storczyków fioletowych i pomarańczowych według projektu Wyspiańskiego z 1899. Identyczne polichromie są w kościele Franciszkanów, w którym rok później... Czy zjesz ze mną kolację? Zapytałem. Tak. Powiedziałaś tak. W którym rok później powiedziałaś tak. Co będziemy jeść, kochanie? Nie mieliśmy kartek na mięso ani na cukier. Papierosy wyżebrałem od kumpla z samorządu. On zawsze miał papierosy. Jedzenie nie jest ważne, wyszeptałem. Odgarnąłem jej czarne włosy. Ucho jak płatek, jak płatki storczyków.
Jej ojciec, pochylony w świetle płatków storczyków. Patrzyłem, jak otwiera szufladę i wyjmuje z niej papier i pióro. Ciężkie, wieczne pióro z zieloną obsadką i stalówką w kształcie grotu strzały. Stałem na chodniku przed jego domem. Stałem i patrzyłem w okno, za którym on otwierał grubymi palcami swoje ciężkie pióro ze stalówką ze złota. Nie wiedziałem szczegółów. Pamiętałem. Wszystko pamiętałem. Zaczął sypać śnieg. Miałem na sobie tylko marynarkę. W ogóle nie miałem płaszcza. Co będziemy jeść? Zapytałaś, więc spojrzałem w kartę dań. Polecam dania z kaczki, podpowiedział kelner. Uśmiechnąłem się. Jesz mięso? Jej ton kazał mi zaprzeczyć. Nie, wyjąkałem zakłopotany. Mam za to papierosy. Zapalisz? Paliliśmy wtedy na balkonie. Cała drżałaś. Nie palę. Już nie palę. Wbiła wzrok w menu. Kelner stał nad nami cierpliwie. Państwo zamawiają wino? Ja prowadzę, ale ty czego się napijesz? Widziałem każdy jego ruch. Jak pociągnął łyk bursztynowego napoju ze szklanki z grubo rżniętego szkła. Jak wytarł stalówkę i zamaszystym pismem człowieka pewnego swoich racji i nieznoszącego sprzeciwu. Zresztą, któż by się mu sprzeciwił? Ja przecież stałem wtedy na chodniku, na chodniku wykonanym 500 lat po Koperniku, na krętej ulicy w pobliżu katedry, poza światłem secesyjnej lampy i marzły mi stopy, gdy on składał swój podpis. Potrzebne nam są pieniądze, powiedziałaś szeptem, żeby nie obudzić dziecka. A ty na tej swojej asystenckiej pensji nawet na mieszkanie nie mamy. Skończył się stan wojenny, wszyscy wyjeżdżali. Mogę polecieć do Stanów, powiedziałem, kiedy staliśmy na tym balkonie. A ty drżałaś i... Tak, powiedziałaś. Tak, zaciągając się papierosem. Tak, leć do tych Stanów. Jak wrócisz, kupimy sobie Fiata i pojedziemy na wycieczkę. Do Jugosławii. Ja prowadzę, ale ty... Rozłożyłem dłonie. Proszę o wegańską sałatę z tofu i białe wytwarne, chiaroscuro. Jedliśmy w milczeniu.
Chciałaś o czymś? Odłożyła widelec. Tak. Mój ojciec sporządził testament. Jest taki problem, kosmyk włosów za ucho, że ty oficjalnie nadal jesteś moim mężem. W takim razie rozwód będzie cię kosztował połowę spadku. Spojrzała na mnie nagle pociemniałymi oczami. Płatek ucha podświetlony blaskiem lampy, secesyjne linie, różowy śnieg czarną nocą. A więc napisał dla nas scenariusz. Cyrograf podpisał własną ręką. Alfa Romeo prowadziła się zaskakująco lekko. Dobrze trzymała się drogi. Zrywnie reagowała na gaz. Znajdowałem przyjemność w tym jasnym, skórzanym wnętrzu, w trzymaniu dłoni na skórzanej kierownicy i na drążku zmiany biegów obleczonym taką samą, lekko połyskującą, miękką skórą. Zdecydowanie preferuję europejskie samochody z manualną skrzynią. W Stanach wybieram automaty. W drodze powrotnej zmieniłem stację. Rzuciłem okiem we wsteczne i głaszcząc skórzaną kierownicę, zjechałem w kierunku miasta. Zapadła noc, niewidoczna spod miejskich latarń i oświetlonych witryn. Wróciłem do hotelu. Nie rozpakowałem walizki. Następnego dnia byłem umówiony z córką, której nie widziałem od wyjazdu do Stanów, nie licząc zdjęć przysyłanych mi regularnie na Boże Narodzenie. Sypał śnieg. Wyjrzałem na ulicę. Alfa Romeo grzecznie czekała na dole, otulana miękką warstwą puchu. Rozpalała wyobraźnię. Miałoby się ochotę wsiąść i pojechać gdzieś bardzo daleko, na wschodnie wybrzeże. W oknie po drugiej stronie ulicy ktoś zapalił światło. Wpatrywałem się w szczelinę między zasłonami. Kobieta karmiła dziecko. Nie, że nie mogła spać. Po prostu karmiła dziecko. Na wyświetlaczu telefonu sprawdziłem godzinę. Było po północy. Położyłem się w samych bokserkach. W pokoju było gorąco. Poduszka gniotła mnie w kark. Ile osób spało w tym łóżku?
Zapadałem się w miękki materac. Pode mną znajdowały się setki ciał, nagich, splecionych. Ręce, nogi, włosy. Zaczęło brakować mi tchu, ale im bardziej chciałem wydostać się na powierzchnię, tym bardziej zapadałem się w stos ludzkich ciał, butwiejących szczątków, rozkładających się resztek, suchych fragmentów skóry i sterczących białych kości. Czaszki, pośladki, brzuchy przygniatały mnie, wpychały głębiej, niżej. Chciałem krzyczeć, ale kiedy otwierałem usta, wypełniały je natychmiast białe piersi martwych kobiet. Do nosa i uszu wpełzły tłuste larwy. Próbowałem je z siebie wyrwać, ale... Zerwałem się na równe nogi. Serce tłukło mi się o żebra. Nie mogłem złapać tchu. Spocony podszedłem do okna. Kobieta naprzeciwko nadal karmiła dziecko. Siedziała teraz odwrócona do mnie plecami. Ty też odwracałaś się do mnie plecami, karmiąc ją piersią. Byłem z nią umówiony na jutro. Sięgnąłem do kieszeni marynarki po papierosy i wyszedłem na korytarz. Tego dnia, kiedy cię poznałem, stałem na schodach i paliłem. Byłem przedostatni w kolejce na egzamin do twojego ojca. Wchodziliśmy do jego gabinetu po dwóch. Wstawał zza biurka, zapinał marynarkę, poprawiał włosy, rzędnące na czubku głowy. Uścisk dłoni, proszę usiąść, panowie, proszę wylosować pytania. Trzy drewniane krzesła, zepsuta szafa pusta w środku, biurko na cienkich nóżkach. Z lewej strony wielkie średniowieczne okno z widokiem na ratusz. Na przeciwległej ścianie wisiało wąskie, zaśniedziałe lustro. Po co? Chyba na urągowisko, żebyśmy widzieli swoją marność. Pociłem się jak szczur. Koszula przykleiła mi się do pleców. Nad górną wargą kroplił się pot. Bałem się, że on wstanie i wyciągnie do mnie dłoń. Panu już podziękuję, więc bez przerwy wycierałem ręce o uda, żeby być gotowym. I tak nie byłem. I tak mnie zaskoczył. Ja wobec pana mam pewne plany, oznajmił. Brałem wdech, gdy on... Zapraszam pana do siebie. I ręka, ręka. Nie zdążyłem jej wytrzeć o spodnie. Umierałem ze wstydu, że mam taką lepką, mokrą, a on ją jeszcze przytrzymał, mówiąc do zobaczenia.
Na korytarzu sprawdziliśmy z kumplem wpisy w indeksach. Ja zdałem. Zdałem to mało powiedziane. Zaprosił mnie do siebie. Mnie zaprosił, a jego nie. Dlaczego akurat ciebie? Przecież nie jesteś żadnym wybitnym studentem. Ty nawet nie rokujesz. W jednej chwili dokonałem zamiany. Straciłem przyjaciela. Zdobyłem protektora. Dlaczego akurat mnie, który nie byłem ani wybitnym, ani nawet dobrze rokującym studentem? Tak. Każdy w skrytości serca liczył na taką propozycję, na zaproszenie profesora, na ożywione dyskusje, na pełne wymownej ciszy pauzy podkreślające szacunek dla interlokutora, na wybitną dysertację napisaną pod kierunkiem, w konsekwencji na otwarty przewód doktorski oraz uchylone drzwi jego kancelarii i w efekcie na błyskotliwą karierę prawniczą. Każdy. Ja też. Zgasiłem papierosa. Nigdzie nie było popielniczki. Wróciłem do hotelowego pokoju. Położyłem się na łóżko. Bałem się zasnąć.